Kamerka się zacina, ledy się wypierdoliły, k***a, nic tu k***a nie działa. Jeszcze tylko dostać dzisiaj od nieuczesanej to już w ogóle, k***a, to dzięki za turniej, nie? No ja nie powiem, że jestem free winem jak coś, ale ja mam chyba kurs 1,35 w tym meczu z Nieuczeską. Jakoś tak, albo 1,40, nie wiem. Cup wrócił. Zanim wystartuje edycja e-sportowa, czeka nas edycja streamerska. 12 twórców stanie do walki o tytuł Betclic Polska, Beard Cup, Bitwa Streamerów już jutro poznacie pierwszych streamerów, którzy wezmą udział w turnieju. Bądźcie czujni. Taki jest dzisiejszy rozkład jazdy. Team Lekud na Team Arkwell, Team Jo na Nieuczesaną, Angelka na Guzik, MŁODY na Olaczkę, Ganga, Murun, Jasku, Troglodyta, Ryfek. Wojna na łączkach. I to nie jest takie ciche jak coś. <laughs> To nie są żarty. Chłopie, mecza w CS-ie do zagrania. Po meczu się mogę chować, no. No tyle. No dali, kurwa. Tak, widziałem, co pisał Bagieta, ale to jest dlatego, że ja tu coś pisałem, jakieś głupoty. Nie ma pobudki z Bagietą, ja żula. I Bagieta napisał... <laughs> Nie, o.
Jak wiemy Ancienta nauczesaną, która tej mapy pewnie nigdy nie grała, to...
Nieuczesano ostatni raz na Azteku gra pewnie.
No panowie, wy kierujecie, nie? Nie chcę na was nakładać presji, ale ja pewnie tu zagram.
O kurwa.
Dobra, ja już niszczę im morale, zabijam ich. Okej.
To, no ja ready, ready.
Ready, ready,
Ready.
O, dobra, zaczyna się.
Gdzie tu się idzie?
To dzwoń do tamtego.
Tam idę.
O kurde!
Aha, to jest ten, no.
Jak to jest na
Friendly Fire, dobra. Dawaj tam nie uczeskę.
Ładnie.
Aj, aj, aj.
Po prawym zielony.
Po prawym, Joker. O kur... był po prawym. Oj, sorry.
Po prawym.
Dobra, ja mu wyję prawym, ja mu wyję.
We dwóch musicie, we
Gdzie został, gdzie został?
Jestem zaraz za tobą.
Na lewego.
No.
Dobra, dawaj
Co tu się gra lepiej?
To co, robimy to co wczoraj?
No klasyk, mi do Donata. No.
Mida biegną do Donata. Ostro, ostro lecą Donat.
Donat już.
Plantuję?
Dwóch.
Plecy? Donat?
Donat już? Czy to już? Dwóch co jest?
Tak jest!
No dobra, nie wiem, co tam zaglądałem.
To nie uczeska,
Koniec kariery.
Sorry, sorry.
Robię screena właśnie.
Ja idę się powiedzieć.
Uwaga, raz B, teraz rampę, może najdę.
Ja palę rampę od razu.
Basen jest jeden?
Tak, basen jest.
Ty, ale Nate im siadł.
Tego.
As.
No tak.
A rampa jak?
Jeden jest mid, jeden jest mid.
Niuka.
No nie, no mnie nieuczeska mnie zabija, na nożu biegnę, no.
Lucky Steve! Beka.
Rampa.
Rampa leży, jeszcze jedna rampa.
Jeszcze rampa.
Nieuczesana jest, dojedźcie ją, no.
Wykrzyknik pauz wpiszcie.
No.
No, potrzebuję technicznej.
<laughs> Tak. Idą na B, ja mam podgląd, spokojnie chłopaki.
Ja pierdolę.
Okej. Okej.
Ale nie spodziewałem się jej tam za chuj coś, bo byłem po kałacha sobie podnieść.
Zapraszam za mną na B, zapraszam na B, na B, na B, tak, tak, tu.
Palę bez.
Wjechali już, wjechali już, wjechali już.
Jeszcze, jeszcze, wjechali dwóch, jeszcze, jeszcze.
Obici, obici.
Leży drugi. Zostaw rampę.
No
I biegnij teraz na B.
Basen
Stój, stój, stój.
Zasmokuj sobie CT od razu.
No ja jak ty mi imponujesz.
Aj, myślałam, że będzie dalej.
Loki gra w Cave'ie, z tego co wiemy.
Mhm. Chcesz tam pocisnąć może? Tamten?
Ja bym z tobą poszedł tego cave'a, bo ja uważam, że ja bym też się tam odnalazł.
No to śmigajcie.
Pod B uważajcie, no. Na midzie jeden.
O, tu co? Cave.
Ja zaraz zabijam z cave'a. Tu nikogo innego nie ma. Co tam możesz mieć?
No i kurwa. Ty, nie no, chłop mi tak mnie spikował szybko, że nawet nie zdążyłem mrugnąć, nie?
Oj, nie wszedł? Oj,
Ma zero, ma zero, ma zero, ma zero, ma zero.
Na logu czy...
No, co? Kurczę.
Jak on nie dostaje?
Nie no co?
207 mu zadałam.
Kurwa.
Idę do...
Sorry.
Ładnie, ładnie.
Jeden przy templu gdzieś, uważaj Luki.
Dobrze.
Koniec.
Podchodzę.
Łapie prawo.
Jest templu, jest templu.
Donat na pewno? CT?
Leży!
Macie smołę. Nie no my bad, bo chłopie, ja poszedłem Mezerowi pod celownik, nagle mi ze 100 HP do 17 zjechało. No prawie. Proszę B.
Rampa dwóch, rampa dwóch.
O, drugi też.
Nie ma longa. Jest long.
Ach.
Co to jest? Dobra, kurwa. Przecież nikt nie jest taki mądry, że tu stać, nie?
Jest donat dwóch.
Wyszli donat już.
Po 50.
Przez palaki.
Nie, nie, nie.
Ej, o, przepraszam!
Paka.
Paka, paka, paka.
Bomba mit, bomba mit, bomba mit. Będę przez donata.
Bo ty, no ja pierdolę, flesze, ja pierdolę. Ja nie mogę mieć granatów.
Co mówicie, Mezer?
Jest, jest, jest. Cofnął. Dwóch. Jeszcze.
Heaven, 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 heaven.
Pobani na heavenie, pobani jest na heavenie.
Myślałem, że umarł.
Idę rampę. No i jest rampa.
Defa nie ma.
Cave.
Dwóch jest, no, utrzymaj.
O, skubany.
Cave
O kurwa, ty.
Super.
Ale kocik. Jadymy?
Cave może być. Pamiętajcie, że cave może być.
Dobra, ja jadę. I tank, kurwa. Do lewej, do lewej. Leży lewo. I chyba...
Stajcie chyba albo te.
Nice try.
Aha.
Czysto.
Leżą.
Nie, jeden jest.
Nie, są.
Mają makę, mają tylko makę, nie mają broni lepszych. Donata.
Dwóch.
Opie zero ma, zero ma.
O kur...
Rzucam. Paka masz luki.
Wiem.
Żeby chodzić.
B wyszedł.
A nie Dawid.
Kurwa, jeszcze alta mi się klika, co tu się odpierdala?
Nie defuję. Nie ma czasu.
Pójdziesz Luki spalić boksy na heaven, na te...
O kurwa, no pewnie, chłopie.
Czy smoka w róg side?
Tak, dwa smoki dajcie do rogu.
Powiedzimy.
Dużo nade'ów.
Już się nie patrzę.
O, przyszli z dwóch stron, są na B.
CT, long. Long.
Ja pierdolę.
Long,
Przed cave'em, przed cave'em, przed cave'em jest.
Jeden jest long cały czas.
Nice.
Dobra, nie ma czasu, nie ma czasu. Sejwuj, sejwuj broń.
Możecie mi dropnąć Kałasznikow, guys.
No.
Więc.
Jest przy cave'ie. Obity mocno.
Ale ja?
Donat może być. Chodź do Donata.
Ja idę temple, ja
Leży Plant na Donata.
Dwóch Ja dojeżdżam CT.
Chyba dwóch.
Nieuczesana, nieuczesana, nieuczesana.
O! Tupie mida, Red Room będzie.
Red room, red room, red room.
Do ciebie, Luki.
Dawaj kosę, dawaj kosę.
Co tu się jakaś dziura?
Kosę, kosę, kosę.
Mamy to, dawaj.
No i git.
To na tyle w tym
No tak, dzisiaj tyle.
Na tyle na dzisiaj.
Jak tam?
Chcecie cały dzień grać? Let's go.
No ja w pracy.
Ja mogę nawet teraz jeszcze grać, jak chcecie sobie zagrać.
bo Ja też mogę zagrać.
Wy to sobie akurat pograjcie, nie? Mordeczki.
Dobra, no to ja spadam, widzimy się jutro.
No, siema. Czekaj, to jest o 20 na 100%, tak?
20, 21.
No dobra. Co to?
Dobra, ja będę chodził.
No to widziałem to przed sekundą.
O kurwa! Ale jemu to mam tapa, wiesz, nie za pierwszy. Dawaj,
No nie no, młody ten.
Plecy, nie, młody,
ten sam poziom co ja w CS-a, no.
Biegnę,
Jeszcze pieniądze idą do gildii.
Marian Budowa.
Wtedy.
Tak.
No tfu, na Discordzie, na Kiku M. Bagietson, ja co ja gadam. Co jak bagieta ucichłeś?
Dalej
No wkurwia mnie ten i wyszłem z gry.
O, to już, koniec.
Tak się zdenerwował?
Nie będzie jakiś śmieć z próbówki za mną łaził.
Daj bagietę.
Bagietę nawyzywałeś, to może dla bagiety.
Bagiecie daj przeprosinowego.
To ten sam, kurwa. Nie no, fajny meczyk dzisiaj był, kurwa. Jak wygrywaliśmy 5-1, to już wiedziałem, że jest przesądzone, ale potem jak się odkuli na 7-5, to trochę był stresik.
Dobra. Jeszcze trochę mam.
Jeszcze spację dodaj, Cypek. Spację, Cypek dodaj na końcu.
Serio coś takiego piszę?
Zadziałało, no.
<laughs> To napisałem to u Japczana i kontra.
Dzięki, Cypek, za...
I poszła kontra od Bagiety tego. Bo <laughs> Bagieta na Antosiach powiedział, że ten, dawaj, nie godzimy się ten. Dużo widzów mam. To poszła kontra.
Można zbanować debila jakiegoś, konto albo coś?
A co ci robi?
No k***a, debil ma jeden pierwszy level, tylko konto założył, żeby mnie wkurwiać.
A jaki ma nick ten bagieta, ten gość, co się troluje?
Marian z budowy. Dlatego. Chcę zbanować go. Spokojnie, ja sobie później pogram. Teraz z Pawlikiem gram. Na kolegów się nie wypieram. Jak powiedziałem, że gram z kolegami, to gram. Nie mam własnego zdania? Ja mam być na każde skinienie, a wszyscy i tak mają mnie w dupie? Wyjebane mam na to, kurwa. Do każdego na każde mam być skinienie. Wyjebane mam.
I 90 groszy, proszę wejdź na DC do Japczana i porozmawiajmy jak dorośli.
Porozmawiamy sobie na Antosiach. Teraz nie mam ochoty.
Nie, nie jest poważna sprawa, bo <laughs> to już jest dawno wyjaśnione, tylko jakby Bagieta chce to dalej ciągnąć, no.
Patrz, ogląda na live, dobra? Daję ci screena.
Daję ci stream na Discordzie. Dobra,
Wczoraj widziałem Złotych Antosiach, wczoraj przegrałem, ale z honorem sobie, z honorem przegrałem. Byłem nominowany i wygrałem z honorem, wygrałem z honorem sobie.
Co to kurwa?
Wiem, że przegrałem Złota Antosia, a i tak czuję się jak zwycięzca. Widzowie. I dziękuję z tego serduszka.
No i ładnie powiedziałeś.
Bandura Carter. Bandura Carter. Nie, to jest trudne komputerowo, ja tego nie powiedziałem.
No przecież ładnie.
Komputera przez sztuczną inteligencję.
<laughs> No przecież ładnie powiedziałeś.
Sędzia i prowadzący zostali przekupieni na Złotych Antosiach, gdzie byłem w niedzielę przez tego chłopaka, co robi live na Twitchu Renzua i głosy zostały przemienione i wygrał Lensua. Jestem tym dotknięty jak osoba chora, niepełnosprawna, że zostałem oszukany na Złotych Antosiach i tych głosy zostały przemienione, wygrał ten chłopak, co robi live na Twitchu Renzua.
Znając ziarniaka, mogło to być prawdą. Ogólnie, no fajna ta gale, te wszystkie mordy w jednym miejscu. A no tak, nie wszystkie.
No dobra, ja też szukałem wymówki, żeby nie jechać, kurwa. Co ja będę oszukiwał? Nawet na streamie o tym mówiłem, że kurwa, tak mi się po chuj chce, że myślę tylko, jak się wywinąć, nie? Ale finalnie wyszło tak, że co, Rybson pojechał. Myślę, no dobra, no to co, nie będę takim jedynym downem, kurwa, idę, nie? Pojechałem sobie kupić te kurwa buty, bo przecież ich nie odzyskam. No i pojechałem sobie, nie? Na Antosie, ale kurwa, jak ktoś nie miał dobrej wymówki typu Nitro, że ma na przykład wywiad w kanale Zero albo Bungee koncert, no to kurwa, to jest jakieś XT.
Cześć, tutaj Ala, dziewczyna Wiktora.
O, to też się ludzie spruli.
I w jego imieniu chciałabym podziękować za wygranie tej kategorii.
To jest w chuj śmieszne.
Powiem tak. Meduza od lat naraża wszystkich uczestników ruchu ciągle czytaniem czatu, dotykaniem telefonu, patrzeniem się w ekran i nie zmienił się od lat. Nie zmienił się od lat. Mówiłem to 3 lata temu, powiem to dzisiaj.
No dobra, a Bąkol czemu nie przyszedł? Bo Meduza był. Koncert Meduzy był zajebisty, tak szczerze. O jest, dlaczego nie pojechałem na Antosie? O, i zaproszenie na Pizza Daje.
Serio, nie jedziesz na Antosie przez to? To chodziło o auto w My Winter Car. Tak! Ja miałem bardzo, słuchajcie, bo chciałem dzisiaj jechać w ogóle na Antosie, ale wstałem rano, już byłem na to gotowy i jeszcze mówię, zrobię stream. Taka losowa akcja, nie? Auto w My Winter Car mi nie odpaliło. Silnik się zepsuł. Niestety, no. Zatrzymała mnie to bardzo ważna rzecz, więc musiałem najpierw naprawić silnik. No teraz już nie zdążę niestety, już jest 16:30, ja do...
Nie no, to jest jakieś ultra frajerskie zachowanie, nie?
Dobra, ciebie skipujemy, bo ty taki kolega z suchara, a nawet nie się kurwa nie pojawiłeś.
Chyba kolega, nie kolega, dostał nominację, dostał zaproszenie. Nie siedziałby pewnie nawet koło Meduzy, nie musiałby nawet z nim słowa zamienić. I tak jest jakiś problem, bo nie wiem, bo ktoś przyszedł, no.
Ktoś mi się dzisiaj pytał, czy będę robił tą pizzę, nie? Wyjebane mam. Kolega nie przyjechał do kolegi na Antosie, a ja będę mu robił content? Niech wypierdala.
<laughs>
To w jaki sposób na evencie nie pojawił się Pajalok, Pasut i Magical? No musiałem wybrać, czy chcę, żeby pojawiły się trzy osoby, czy chcę, żeby pojawiły się...
No dobra, ale to też jest trochę ze strony Suchara. Normalnie on powinien gadać, kto wymagał, co wymagał i tak dalej, ale jeżeli on tego nie mówi, to w takim razie to musieli być twórcy, którzy są kurwa w topce albo Twitcha, albo Kika, albo nie wiem, takie top 5, top 10 kurwa minimum, żeby wiesz, jak Suchar by zlikował, to później by miał kurwa już nie wiem, by się nigdy z nimi jakoś nie przeciął, nie? No bo ja słyszałem, że tam ktoś musi wiedzieć, czy wygrał, bo nie wie, czy kurwa specjalnie jechać. No ja bym tak strzelał, że to mógł być Multas, ale chuj, nie?
Jest mi źle z tym, że ich wyjechałem, no. Jest mi źle. No musiałem wybrać jakichś ludzi zamiast innych ludzi. Dla mnie Antosie były tam czymś, co robiłem, żeby zebrać wszystkich w jednym miejscu.
Stream Mamona. Znowu wydane pieniądze na jakieś gówno, żeby później żalić się, że wpalasz chleb z kolą.
Jeżeli chodzi o
<laughs> Ty on widzi te wiadomości? Co to się kurwa?
Czemu nie oddałem punktów Lukiemu? Bo nie chciał. Mówiłem mu przez 2 miesiące, żeby...
Chłop, ja specjalnie po te buty nawet do Płocka chciałem przyjechać, ale już szczerze... No na przykład taka osoba jak Mamon, to, że nie przyszła, to jest mocna hara w pysk Suchara, a XD, lol, bo to są dobrzy kumple, no jakby Suchar jest jedną z dwóch osób, która mu pomagała tam kurwa, przez x lat, ja jestem tą drugą, chwaląc się, bądź też się nie chwaląc, kurwa, też go kurwa ogarniałem na PW przez bardzo długo. I to, że nie przyszedł na Antosie na event kumpla, kurwa, jest trochę XD, no.
I kto jest górą kuźwa Lemek? Wielki Bruce. Czemu grałeś czogatem? Kulfon też.
A ten też jest kurwa agent, też gadał, że nie przylezie, Suchar mu kurwa pieniądze daje, żeby wyszedł na prostą, kurwa, zaprasza go też na jakieś kurwa streamy i tak dalej, żeby się odbił od dna, kurwa, i zarabiał z tego kicka, kurwa, jeszcze mu ogarnia dopłatę z KCIP <laughs> i chuj, on gada, że nie przychodzi.
Na event. Kulfon też, Mamut, Bonkol, mieli streamy normalnie. Czemu Damian Tubson Pszczoła nie zjawił się zbić piony z Jasperem i Ryśkiem? Co to ma być do...
Co to za kurwa Twitter?
To była chyba ostatnia osoba, którą w internecie uważałem za takiego naprawdę bliskiego kolegę, no nie? Kto się na mnie. To była ostatnia osoba, po której bym się spodziewał jakiegokolwiek chamstwa w moim kierunku. Bo Gucia to nawet nie biorę pod uwagę, bo Gucio nigdy nie jest chamem dla ludzi. Gucio zawsze jest w porządku, więc tego nawet nie biorę pod uwagę. Ale z Sucharem ja myślałem, że naprawdę miałem zajebistą więź. Ale sprowadził mnie szybko na ziemię.
Ale dziwne, kurwa.
Nawet autyzm Witka nie powinien go chronić, bo umiarkowany Jasper i mikro...
No dobra, no to Gucio jest Guciem, nie? To tam, no i jeszcze ma pewnie z tyłu głowy kurwa to, że Suchar go napastował jeszcze zanim Suchar był streamerem, kurwa, i wydzwaniał do restauracji, z której Gucio zamawiał żarcie i się domagał kurwa, adresu Gutka, nie? Drama goni dramę. Drama Dawid, Kamil, Jasper versus Kasix.
Puść to, puść to.
No, puszczam, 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 no.
Oczywiście nie wspieramy ani pedofilii, ani hazardu.
No i nie wspieramy ani pedofilii, ani hazardu, no.
I to było obraźliwe.
Dlaczego? Ale ty nie jesteś pedofilem.
Ale k***a powiedziała.
Przechuj.
Kumacie, że Emil z Japonii specjalnie...
O kurwa, no. Ludziom się nie chciało jechać 200 kilometrów, kurwa, do innego miasta, czy tam 300 nawet. A Emil, kurwa, wypierdolił pewnie z 10 koła na bilety w te i we w te, kurwa, żeby tylko przylecieć na jeden dzień eventu, nie? A jeszcze w ogóle od niego dostałem prezent. Dał mi tam jakieś, kurwa, słodycze z Japonii, mam to w aucie.
No i jak już dzisiaj pokazaliśmy Bonkola, to zaprasza on na Pizza Day.
Nikt nie powinien brać w tym udziału, kurwa.
Zapraszam do wydarzenia Pizza Day 2026. Jest to szósta edycja w tym roku. Główny temat to pizza artystyczna.
Dobrze Bagieta powiedział.
To, czy namalujesz obraz ze składników, ułożysz mozaikę, a może wyrzeźbisz w ogóle jakąś figurę z tej pizzy, to już jest twoja interpretacja. Zrób coś, żeby być oryginalnym, albo żeby po prostu zaskoczyć widzów. Wybierz...
A co jest do wygrania? <laughs> Węgiel. Nie no. Co jest, kurwa? Jest możliwość, że będę klipem? Mam 150 euro, kurwa, do rozmianki. Chce ktoś?
Chciałem serdecznie pozdrowić złodzieja, który zabrał mi z portfela 150 euro, które dostałem od mamy na urodziny, żebym kupił sobie monitor nowy. W sumie tam jeszcze było schowane 50, ale może mnie oszczędził albo nie widział, ale pozdrawiam.
Co to za monitor? Za 150 euro.
U Renaty.
A, witam, witam.
Skakanek.
A, witam. Witam.
Ktoś pytał o
<laughs>
Już o zdanie, kurwa.
A ty, Luki, już się pozbierałeś po listwie od bagiety?
<laughs> No.
Tyle dni live'a nie było.
No.
Że chyba tam nieźle w głowie szumiało, co?
Troszkę.
I co, przyszedłeś przeprosić pokornie bagietkę?
<laughs> Nie.
Ja czekam.
<laughs> Na co?
Co kurwa nie? Co kurwa nie? Nie dosyć, że mnie w***ałeś ze stolika, to jeszcze teraz kurwa nasyłasz mi widzów, kurwa.
I to jest w porządku według ciebie, Luki?
Ale ja go nie wyjechałem przez ze stolika.
No jak nie ty?
<laughs> No nie wiem, ja po prostu...
Jak Rybson pokazywał na Złotych Antosiach wiadomość, jak pisałeś do niego, to weź po prostu bagietę i daj tam tego. Była taka wiadomość czy nie? Przyznać się,
Nie było, nie było. To pokaż mi tę wiadomość.
Ja kurwa rozumiem, że można wyjechać, ale takie sprawy się kurwa prywatnie jest, a nie ja od widzów się dowiaduję. Słuchaj, no Było jakieś kurwa niedogadanie, że no już mnie wyjechaliście, to powinniście mi znaleźć stolik, kurwa.
ty.
No To dostałeś zajebisty stolik.
lepszy.
Ej, dobra bagieta, tu akurat muszę do ciebie przypierdolić. 10 razy Davida po ciebie wysyłałem i nie chciałeś przyjść do nas siedzieć. Albo David jest upośledzony.
Co? No nikt mnie nie zapraszał.
Dobra, bagieta, dawaj poekspimy.
Nie gram, bo kurwa przychodzą i przeszkadzają grę, kurwa, pierdolę.
No dobra, już nie będą przeszkadzać, nie wkurwiaj się.
Ale to pójdziemy na inną lokację, tam gdzie nie mogą wleźć.
Gdzie na inną lokację, jak oni znajdują się
A, czekaj, konia mam do
No
na
odebrania. No ja pierdolę, no i lezie ten za mną, kurwa.
dobra, ale chuja ci robię.
To...
Dobra, widzowie, mamy już.
Siema.
Ja mówię, to no. To się nie da normalnie zagrać, kurwa, bo już wypisują wszystko.